Jakie napotykacie przeszkody? Co wam doskwiera na co dzień?
Szczerze? Brak czasu. Serio, to jest jakaś taka bolączka, bo chciałoby się pewnie więcej. Natomiast rzeczywiście przy tych naszych zasobach kadrowych, które niestety są ograniczone, tak, trzeba to też nazwać po imieniu, ze względów finansowych, to właśnie ten brak czasu też się przekłada na taką sytuację. No i żeby były po prostu godne pieniądze za tą naszą naprawdę ciężką pracę.
No jesteśmy w województwie pomorskim znani z tego, że współpracujemy ze sobą i to w takich różnych przestrzeniach, bo przecież przenikamy się rządowo, samorządowo i właśnie z organizacjami pozarządowymi potrafimy i chcemy rozmawiać.
Na przestrzeni tych trzydziestu lat nastąpiło wiele, wiele zmian, nie tylko w sposobie i formach aktywności. Zmieniło się też prawodawstwo. Wprowadzony został odpis podatkowy, który ma służyć rozwojowi organizacji pozarządowych. To pobudza także do aktywności, do zainteresowania, ale y, trzeba to chyba powiedzieć też wprost, że czasami zbyt szybko uspokaja. Skoro zapłaciłem ten jeden procent, jestem częścią aktywnego społeczeństwa, a to jest jednak niewystarczające. Często potrzebujemy dodatkowych form aktywności obywatelskiej na bardzo różnych poziomach. Nie tylko z własnej prywatnej kieszeni, ale także pomocy i opieki ze strony samorządów terytorialnych.
W stowarzyszeniu nikt nie jest zatrudniony na stałe. Działamy po godzinach, poświęcając swój wolny czas, popołudnia, weekendy. Każdy z nas oprócz tego, że zajmujemy się w stowarzyszeniu tym, czym się zajmujemy, pracuje zawodowo.
Edukacja, choć bardziej pozaformalna, jest nam bliska. Szczególnie bliskie są nam debaty oksfordzkie, kawiarenki obywatelskie. Szkoły też w akumulatorze społecznym korzystają z naszego wsparcia, więc ten stały kontakt z edukacją mamy.
Czyli właściwie żeście wprowadzili przedmiot, zanim został on oficjalnie wprowadzony?
Tak, właśnie przedmiot edukacji obywatelskiej już nieformalnie był realizowany przez organizacje pozarządowe, nie tylko naszą, więc super, że to też zostanie ubrane w jakieś ramy i wprowadzone do powszechnego obiegu.
Gala pełna wzruszeń. Ta jest o tyle wyjątkowa, że właśnie jest trzydziesta. Mieliśmy tą klamrę też z pomostem, który pojawił się też na filmiku i na końcu konkurs na reportaż społeczny właśnie był kierowany do młodych ludzi.
Bardzo się cieszę, że na konkurs młodzieżowy wpłynęły prace opisujące tak różnorodne inicjatywy z całego Pomorza.
Najmłodsza laureatka miała, z tego co pamiętam, piętnaście lat. Ten sektor społeczny jest w jakiś sposób zauważony przez ludzi młodych i no to jest chyba najważniejsze, tak? No bo my za te trzydzieści lat będziemy już staruszkami, a te pokolenie, które teraz na przykład wygrało w konkursie na reportaż społeczny, być może będzie ciągnęło tę pałeczkę mieczykową dalej.
Nas nie zabraknie, nas pozarządowców, nas samorządowców, nas ludzi tych, którzy chcą robić coś dobrego dla innych. O to się nie martwię. Mam nadzieję tylko, że te problemy będą troszeczkę mniej ważyły i troszeczkę łatwiej będzie nam w tych procedurach, które będą coraz prostsze, które będą coraz przyjaźniejsze, się odnaleźć.